Rozkaz wystąp.
Józefów 30 maja 2008. Hufiec Otwock, Szczep Józefów imienia Roberta George'a Hamiltona. Drużyna 5 DHS LEŚNI. Rozkaz L1 łamany na 2008.
Spocznij.
Punkt pierwszy. Informacja o powołaniu zastępu. Informuję o powołaniu zastępu wędrowniczego, który będzie działał w naszej drużynie. W skład zastępu będą wchodzili Jan Brzeziński, Maciek Dąbrowski, Michał Dymkowski, Piotr Jagodziński, Jan Kostrzewa, Jakub Wojciechowski, Wanda Zamojska, Karina Zielińska.
Rozkaz.
Wszystkim życzę satysfakcji z wędrowniczej służby w nowym zastępie. Punkt drugi. Mianowanie. Mianuję zastępową zastępu wędrowniczego druhnę Karinę Zielińską.
Rozkaz.
Mianuję funkcyjnym zastępu wędrowniczego druha Jakuba Wojciechowskiego.
Nie ma.
Punkt trzeci. Zamknięcie prób na stopnie. Zamykam próbę na stopień ćwika druhowi Jakubowi Wojciechowskiemu. Gratuluję druhowi wytrwałości w dążeniu i do zamknięcia próby. Punkt czwarty. Otwarcia prób. Otwieram próby na następujące stopnie. Harcerski Orlej.
Harcerz Orli i harcerka Orli.
No to jest inaczej.
No dobra.
Harcerski Orlej. Druhnom Wandzie Zamojskiej i Karinie Zielińskiej.
Rozkaz.
Harcerza Orlego druhom Janowi Brzezińskiemu, Michałowi Dymkowskiemu, Piotrowi Jagodzińskiemu, Janowi Kostrzewie i Jakubowi Wojciechowskiemu.
Rozkaz. Wróć.
Otwieram próbę wędrowniczą druhowi Maćkowi Dąbrowskiemu. Wszystkim życzę owocnej pracy nad sobą w ramach prób szybkiego ich zamknięcia. Punkt piąty. Inne informacje. Informuję, że w dniu dzisiejszym rozkazem L1 łamany na 2008 przewodniczącego Kręgu Instruktorskiego LEŚNI otwarte zostały próby na stopnie. Harcerki Olej, druhnie Dorocie Lutyk, harcerza Orlego, druhowi Jakubowi Borowemu.
Rozkaz.
Baczność!
Czuwaj! Podpisał harcmistrz Mirosław Grodzki.
Spocznij.
Karina Zielińska, wystąp. Druhno, chodź bliżej, będzie lepiej słychać. Gratuluję Ci robienia. Już nagrywasz?
Tak.
Gratuluję Ci nowej funkcji. Wiążę z nią dużo nadzieję, tak jak z waszym całym zastępem.
Tylko dalej.
Ale nie zabierzesz mi go tak całkiem, prawda?
No, na razie nie.
A Kazik za to odpowie, że się ruszy.
Jezu. Wy macie
Kazik też odpowie.
Dobra, martwił się. Nie.
Pięknie.
Pięknie. Tak nawet lepiej Ci pasuje. Pomimo tego, że nie jest zielony. Gratuluję jeszcze raz.
Kazik za to odpowie.
Stop.
Kazik za to odpowie.
Chcesz w tubę?